Gandzia mafia, cała Polska leci z nami, dawaj ziomek. Chroń nas Boże, z rury ogień. Gdy piraci na rejonach roznosi się brrr. Gandzia mafia bandera, piraci, piraci, piraci. Latamy po terenach, piraci, piraci, piraci. Rezydenci podziemia, nielegal mamy w genach. Autostradą do piekła płyną piraci. Piraci, piraci, piraci. Znamy każdy winkiel. Piraci, piraci, piraci. Losy łatwe i szybkie. Przemierzamy ulice w drodze po lepsze życie. Autostradą do nieba płyną piraci. Gdy wpadamy na rewir, mordujemy ciszę jak w Belgii możesz się pożegnać z życiem. Przepis za przepisem łamiemy z hukiem jakości. Lecą strzały przez ulicę, katujemy bez litości. Rap jak panda na pełnej przez osiedle. W powietrzu dym gęsty, palimy jak rastaman. Dla przyprutych mamy gesty typu ciąg się dalej. Głodni hajsu jak Pac-Man, Boże daj nam farta. Na szerokie wody wypływa piracka łajba. Gandzia mafia sztandar, wandały pies nad bandan. Tylko dobre chłopaki, a nie jakieś geje z wampa. Zbieraj się z gleby i stawaj na nogi, tu nie ma chłopaku, że boli. Gdy życie nie pieści, skąd się rozpędzi, wezie na rogi. Wszystko co mamy to szare ulice, jedyne co znamy to trudy i ból. Wszystko co mamy to honor, ambicje, by stanął na szczycie jak król. Ha! Gandzia mafia bandera, piraci, piraci, piraci. Latamy po terenach, piraci, piraci, piraci. Rezydenci podziemia, nielegal mamy w genach. Autostradą do piekła płyną piraci. Piraci, piraci, piraci. Znamy każdy winkiel. Piraci, piraci, piraci. Losy łatwe i szybkie. Przemierzamy ulice w drodze po lepsze życie. Autostradą do nieba płyną piraci. Wjeżdżam na dzielnie po szacunek wiary, nie laury czy Fryderyki. O nie. Za mną silniki, krosy, enduro, ścigacze, kłady i bryki. Jedna rodzina, mamy bakcyla też.
Pu, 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 pu. To proceder, mój koleżko, całe życie my w to brniemy. Jeden siedzi tu za auta, drugi siedzi tu za przemyt. Wciąż idziemy w jednym szyku, cały czas dzieciaku z Bogiem. Interesuje nas prawda i nielegalny zarobek. To proceder, mój koleżko, całe życie my w to brniemy. Jeden siedzi tu za auta, drugi siedzi tu za przemyt. Wciąż idziemy w jednym szyku, cały czas dzieciaku z Bogiem. Interesuje nas prawda i nielegalny zarobek. Znowu stoisz na rozstaju, dobrze wiesz.
Kogo my tu mamy?
To są jedyne osoby, które mają zagrożenie z angielskiego. Matura za pasem, nie mogą nam obniżyć wyników.
Mhm. Good morning.
I sprawa, robimy kpiny cały czas.
Szefowo, jeszcze taśma.
All right. No to zaczynamy. Co znaczy słowo confident?
Confident.
To ci, co nas tu przyprowadzili.
Hmm. Oh my God. Jak są spodnie po angielsku?
Dress.
To nie ma sensu. To strata czasu. Zróbcie, dziewczyny, z nimi porządek.
Weźcie się uspokójcie, bo tu chodzi o reputację naszej mafii.
Nie, nie, my się nauczymy.
Obiecujemy.
No dobrze. Jestem skłonna wam dać osz- ostatnią szansę. Zobaczymy, czy na nią zasługujecie.
Z buta, z buta, z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję.
May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here.
Y'all act like you never seen a white person before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst in the door and started whooping her ass worse than before. They first were divorced, sewing her over furniture. It's the return of the— Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did, did he? And Doctor Dre said, nothing, you idiots. Doctor Dre's dead. He's locked in my basement. Feminist women love Eminem. Chicka, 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 Slim Shady. I'm sick of him. Look at him walking around, grabbing his you-know-what, flipping the you-know-who.
Yeah, but he's so cute, though.
Yeah, I probably got a couple of screws up in my head loose, but no worse than what's going on in your parents' bedrooms. But sometimes I wanna get on T V and just let
By the way, dziewczyny, powiedzcie mi jeszcze, co znaczy słówko prom po angielsku.
No jak to co?
Kids and expect them not to know what a woman's is. Of course they're gonna know what intercourse is by the time they hit.